Marta Manowska przyszła na świat w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w malowniczym Wieluniu, mieście, które z pozoru nie miało nic wspólnego ze światem mediów, jednak właśnie tam zaczęła kiełkować jej niezwykła wrażliwość na ludzi i ich historie. Od najmłodszych lat wyróżniała się nie tylko ambicją, ale również empatią, która później stała się jej znakiem rozpoznawczym na ekranie. W szkole była jedną z tych uczennic, które potrafiły z pasją czytać wiersze, organizować akademię i przemawiać tak, że wszyscy milkli z zachwytu. Już wtedy jej nauczyciele mówili: Marta ma dar słowa i uśmiech, który rozbraja każdego. Po maturze postanowiła opuścić rodzinny Wieluń i wyjechać do Warszawy, by spełniać swoje marzenia o pracy w mediach. Stolica zachwyciła ją swoim rytmem, ale też przeraziła anonimowością. Z początku dorabiała w różnych miejscach, pracowała jako kelnerka, prowadziła eventy, a nawet udzielała lekcji dykcji. Nie zraziła się trudnościami, wręcz przeciwnie. Każdy dzień był dla niej nowym krokiem w stronę marzeń. Wykształcenie zdobyła na Uniwersytecie Śląskim na kierunku dziennikarstwo i komunikacja społeczna, a następnie ukończyła studia podyplomowe na Akademii Teatralnej w Warszawie. Ten drugi etap okazał się przełomowy. Tam połączyła świat słowa z emocją, świat dziennikarstwa z teatrem. Podczas zajęć z emisji głosu i interpretacji tekstów dramatycznych odkryła, że nie chce tylko relacjonować rzeczywistości, ale również ją tworzyć, nadawać jej emocjonalny ton. W czasach studiów uczestniczyła w projektach społecznych, wolontariatach i reportażach radiowych, które uczyły ją rozmawiać z ludźmi nie jak dziennikarka, ale jak człowiek człowiekiem. To właśnie w tych momentach kształtowało się jej podejście do bohaterów programów, których później miliony Polaków oglądały z wzruszeniem. Marta zawsze powtarzała, że to najciekawsze historie nie dzieją się na czerwonych dywanach, ale w małych kuchniach pełnych herbaty i pamięci. Po studiach nie czekała na szczęście, sama je tworzyła. Wysłała dziesiątki C V do stacji telewizyjnych i agencji produkcji programów. Początkowo otrzymywała jedynie odmowy, ale z każdym spotkaniem nabrała więcej pewności. W końcu dostała szansę na staż w redakcji T V P, gdzie nauczyła się od podszewki, jak powstaje telewizja, od pisania scenariuszy po przygotowanie planów zdjęciowych. To było jej pierwsze spotkanie ze światem kamery i miłość od pierwszego wejrzenia. Zanim stała się rozpoznawalna, była asystentką producentów, czytała teksty na off, organizowała nagrania w terenie. Ale zawsze robiła to z uśmiechem i oddaniem. Koledzy z branży wspominają, że Manowska nie znała słowa niemożliwe. Gdy wszyscy szli do domu, ona zostawała montować materiał.
To właśnie ta determinacja sprawiła, że z czasu na czas powierzano jej coraz więcej zadań i odpowiedzialności. Jej pierwsze telewizyjne wejście na antenę było dla niej momentem symbolicznym. Choć mówiła o pogodzie i wydarzeniach kulturalnych, w jej oczach widać było emocje, świadomość, że to dopiero początek czegoś dużego. Wielu widzów zwróciło uwagę na jej ciepły głos i spokojny ton, który zjednywał zaufanie. W czasach, gdy telewizja była pełna krzykliwych osobowości, Marta stała się synonimem autentyczności. Za kulisy jej kariery zaglądali nieliczni, ale wszyscy zgadzali się co do jednego. Jej sukces nie był przypadkiem. Był wynikiem lat pracy, pokory i umiejętności słuchania. Jak sama powiedziała w jednym z wywiadów, nie chciałam być gwiazdą, chciałam być mostem między ludźmi, którzy się boją mówić o uczuciach. Ta dewiza towarzyszyła jej od pierwszego dnia na planie, aż po moment, gdy jej nazwisko stało się marką samą w sobie. Jej dzieciństwo i młodość to nie tylko historia marzeń, ale również historia determinacji i wiary w wartości, które dziś rządzą jej życiem. Rodzina, uczciwość, empatia. Nie pochodziła z bogatego domu, nie miała znajomości w branży, ale miała coś więcej, prawdziwą pasję i spokój w sercu. To one sprawiły, że dziewczyna z Wielunia stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji. Po latach nauki, praktyk i niekończących się prób, Marta Manowska w końcu zaczęła stawiać pierwsze pewne kroki w świecie mediów. Jej determinacja została dostrzeżona, gdy w dwa tysiące czternastym roku dostała propozycję prowadzenia programu, który na zawsze zmienił jej życie – Rolnik szuka żony. Nikt wtedy nie przypuszczał, że skromna dziewczyna z Wielunia stanie się jednym z najcieplejszych i najbardziej rozpoznawalnych głosów polskiej telewizji publicznej. Od pierwszego odcinka widzowie zauważyli w niej coś wyjątkowego. Nie grała roli prowadzącej, była sobą. Z serdecznością rozmawiała z uczestnikami, potrafiła słuchać i płakać razem z nimi. Nie oceniała, lecz wspierała. W świecie, w którym telewizja często goniła za sensacją, Manowska przyniosła spokój i prawdę. Jej obecność w programie była jak ciepła herbata w chłodny wieczór, uspokajająca, bliska, prawdziwa. Dzięki niej Rolnik szuka żony stał się fenomenem społecznym, przyciągając miliony widzów przed ekrany w każdą niedzielę. Sukces programu otworzył jej kolejne drzwi. Telewizja Polska szybko dostrzegła w niej nie tylko prowadzącą, ale i narratorkę ludzkich historii. Pojawiły się kolejne formaty. The Voice Senior, Sanatorium Miłości czy Kobiety, Kobiety w drodze.
Każdy z tych projektów był inny, ale w każdym z nich obecna była ta sama esencja – człowiek i jego emocje. Marta powtarzała, że woli rozmowę z emerytem, który opowiada o stracie żony, niż z celebrytą, który promuje nowy produkt. To podejście sprawiło, że zdobyła ogromne zaufanie widzów, a jej wizerunek stał się symbolem autentyczności w świecie showbiznesu. Nie brakowało też wyzwań. Sukces zawsze przyciąga uwagę, zarówno pozytywną, jak i krytyczną. Kiedy zaczęła prowadzić kilka programów jednocześnie, pojawiły się głosy, że jest wszędzie, że jej obecność może się przejeść. Ale Manowska nie odpowiadała na krytykę. W jednym z wywiadów powiedziała tylko: nie robię tego dla poklasku. Jeśli chociaż jedna osoba po moim programie uwierzy w siebie, to wystarczy. Ta postawa, szczera i pokorna, umocniła jej pozycję w oczach opinii publicznej. Z biegiem lat jej rola w T V P zaczęła się zmieniać. Z prowadzącej stała się mentorką, współtwórczynią formatu i osobą, która miała realny wpływ na kierunek, w jakim podążały jej projekty. Uczestnicy Sanatorium Miłości mówili, że kamera ją kocha, ale przede wszystkim, że ona kocha ludzi. Każde spojrzenie, każdy gest, każda pauza w jej wypowiedzi miała znaczenie. Potrafiła jednym zdaniem przywrócić komuś wiarę w drugiego człowieka. To dar, którego nie da się nauczyć. Zawodowo zdobyła niemal wszystko, co mogła w swojej dziedzinie. Nagrody, popularność, szacunek. Ale mimo tego nigdy nie zamknęła się w świecie telewizji. Lubiła wracać do korzeni, do małych miejscowości, spotkań z ludźmi, do rozmów bez kamer. Organizowała warsztaty, wspierała młodych dziennikarzy, udzielała się w akcjach charytatywnych. Wiele osób było zaskoczonych, gdy zobaczyło ją w schronisku dla zwierząt w podwarszawskim Józefowie, gdzie spędzała weekendy w ciszy, sprzątając boksy i karmiąc psy. Dla niej popularność nigdy nie była celem, lecz narzędziem do zrobienia czegoś dobrego. Jej styl pracy był nietypowy. Nie pisała scenariuszy z wyprzedzeniem, nie powtarzała kwestii przed kamerą, ufała emocjom chwili. Czasem realizatorzy kręcili głową, bo telewizja lubi plan, ale Marta powtarzała: życie nie ma scenariusza, dlaczego więc program miałby go mieć? Właśnie ta spontaniczność przyciągała ludzi, czuli, że nie oglądają show, ale życie, takie jakie, jakie jest. W dwa tysiące dwudziestym roku jej kariera osiągnęła nowy wymiar, gdy zaczęła prowadzić program Kobiety w drodze, w którym podróżowała po Polsce, rozmawiając z kobietami, które z odwagą walczyły o siebie i swoje marzenia.
Ten projekt był jej szczególnie bliski. Łączył dziennikarstwo, psychologię i duchowość. Pokazywał, że Manowska nie jest tylko prowadzącą, ale również autorką, kreatorką treści, która potrafi budować mosty między telewizją a realnym życiem. Dzisiaj, po ponad dekadzie pracy na ekranie, Marta Manowska jest jedną z najważniejszych postaci polskiej telewizji. Jej głos zna każdy, kto choć raz obejrzał Rolnik szuka żony. Jej obecność na ekranie to gwarancja autentyczności, delikatności i prawdy. A mimo to nadal zachowuje skromność dziewczyny z Wielunia, która nie zapomniała, że wszystko zaczęło się od marzenia i wiary, że dobro zawsze wraca. Choć Marta Manowska od lat jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji, przez długi czas pozostawała wyjątkowo dyskretna, jeśli chodzi o życie prywatne. W czasach, gdy wielu celebrytów dzieli się każdym szczegółem swojej codzienności w mediach społecznościowych, ona wybrała milczenie. Jej konta na Instagramie i Facebooku były bardziej kroniką zawodowych sukcesów niż zapisem emocji. Widzowie widzieli uśmiech, elegancję, ciepło, ale niewiele wiedzieli o tym, co kryło się za kulisami. Marta wielokrotnie podkreślała w wywiadach, że dla niej prywatność jest święta. Urodzona i wychowana w tradycyjnej rodzinie w Wieluniu, od najmłodszych lat uczyła się, że prawdziwe uczucia nie potrzebują rozgłosu. Jej rodzice, którzy od ponad czterdziestu lat tworzą zgodne małżeństwo, byli dla niej największym wzorem. To właśnie od nich nauczyła się szacunku do drugiego człowieka i cierpliwości, bez której, jak mówi, żadna miłość nie ma szans przetrwać. Jednak mimo swojej rezerwy wobec mediów, plotki o jej życiu uczuciowym pojawiały się regularnie. Była łączona z aktorami, dziennikarzami, a nawet producentami telewizyjnymi. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku tabloidy sugerowały, że łączy ją szczególna więź z jednym z uczestników programu Rolnik szuka żony, co wywołało burzę w mediach. Marta nigdy nie potwierdziła tych doniesień. Z uśmiechem odpowiadała, że telewizja to praca, nie miejsce na miłość. Ale w jej oczach można było dostrzec, że za tym zdaniem kryje się coś więcej, być może tęsknota, być może zranienie. Bliscy przyjaciele Marty mówią, że jest osobą o niezwykłej wrażliwości, ale też ostrożności. Po jednym z nieudanych związków w młodości długo nie potrafiła otworzyć się na nową relację. Zamiast tego całą swoją energię kierowała w stronę pracy i projektów społecznych. Jednak życie ma swoje własne scenariusze. I tak wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdy nikt się tego nie spodziewał, w mediach pojawiły się pierwsze informacje o jej nowym związku. To był czas, gdy Manowska pracowała nad kolejnym sezonem Sanatorium Miłości.
U jej boku coraz częściej widywano tajemniczego mężczyznę, wysokiego, ciemnowłosego fotografa z Krakowa, z którym miała wspólnych przyjaciół z branży artystycznej. Początkowo oboje unikali komentarzy, ale zdjęcia paparazzich mówiły same za siebie. Spacerowali po warszawskim Mokotowie, trzymali się za ręce, wyglądali na zakochanych. Dla fanów Marty był to szok. Po latach samotności w końcu pozwoliła sobie na miłość. Ich relacja rozwijała się szybko, lecz z ogromnym wzajemnym szacunkiem. Nie było krzykliwych deklaracji ani medialnych wywiadów o nowym etapie w życiu. Była cisza, czułość i wspólne chwile z dala od błysku fleszy. Jak zdradziła jej przyjaciółka w rozmowie z jednym z magazynów, Marta w końcu trafiła na kogoś, kto nie chce jej zmieniać, kto ją rozumie i daje jej przestrzeń, a to dla niej najważniejsze. Wkrótce zaczęły krążyć pogłoski o jej ciąży. Widzowie zauważyli, że prowadząca rzadziej pojawia się publicznie, a na nagraniach programów nosi luźniejsze ubrania. Telewizja Polska nie komentowała sprawy, a sama Marta unikała tematów prywatnych. Jednak wśród współpracowników nikt nie miał wątpliwości. Manowska przeżywała najbardziej intymny i emocjonalny okres swojego życia. Zawsze mówiła, że jeśli kiedyś zostanie matką, będzie to jej największa rola, wspomina jedna z redaktorek. To, co najbardziej ujęło wszystkich, to sposób, w jaki Marta podchodziła do macierzyństwa. Nie traktowała go jak wydarzenia medialnego, ale jak cud. Mówiła bliskim, że dziecko to dar, który przychodzi wtedy, gdy człowiek jest gotowy przestać szukać i zacząć kochać naprawdę. W tych słowach kryło się coś głębszego. Duchowa przemiana kobiety, która przez lata oddawała siebie innym, a teraz wreszcie miała dać życie komuś, kogo pokocha bezwarunkowo. Dla jej fanów wiadomość o ciąży była zaskoczeniem, ale też źródłem wzruszenia. W setkach komentarzy pod jej zdjęciami pojawiały się życzenia szczęścia, zdrowia i słowa wsparcia. Niektórzy pisali, że czują się, jakby ich własna siostra spodziewała się dziecka. Taka właśnie była siła relacji, jaką Marta zbudowała z widzami. Prawdziwa, ludzka, oparta na emocjach. Cisza, jaka panowała wokół Marty Manowskiej przez kilka miesięcy, była dla wielu nie do zniesienia. Media próbowały wydobyć od niej choćby najmniejszy komentarz, ale ona, jak zawsze, milczała. To milczenie jednak nie było obojętnością. W rzeczywistości Marta przeżywała czas najgłębszej refleksji w swoim życiu. Miłość, która pojawiła się tak niespodziewanie, odmieniła ją całkowicie, a wiadomość o dziecku, o nowym życiu była dla niej nie tylko błogosławieństwem, ale też próbą.
Wiedziała, że prędzej czy później będzie musiała zmierzyć się z pytaniami, które zada cała Polska. Moment przełomowy nadszedł dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku podczas jej emocjonalnego wpisu na Instagramie. Po czterech miesiącach milczenia Marta opublikowała czarno-białe zdjęcie swojego brzucha, na którym jej dłonie układały się w kształt serca. Nie dodała opisu. Jedynie krótkie zdanie. Już wiem, kim jesteś i wiem, że przyszłaś, by mnie nauczyć, co to znaczy kochać bez lęku. To jedno zdanie wystarczyło, by rozgrzać internet do czerwoności. Setki tysięcy komentarzy, tysiące udostępnień, niekończące się spekulacje. Kim była ona? Czy Marta właśnie zdradziła płeć dziecka? Czy za słowem przyszłaś kryje się wyznanie, że spodziewa się dziewczynki? Widzowie i dziennikarze analizowali każde słowo, każde zdjęcie, każdy gest. Ale tym razem odpowiedź była inna, niż wszyscy się spodziewali. Kilka dni później, w ekskluzywnym wywiadzie dla programu T T Pytanie na śniadanie, Marta Manowska po raz pierwszy zdecydowała się opowiedzieć o swojej ciąży. Siedząc w fotelu naprzeciwko dziennikarki, spokojna i promienna, mówiła z czułością, jakiej dotąd nie znała. Długo milczałam, bo chciałam przeżyć ten czas w spokoju, ale wiem, że ludzie, którzy towarzyszą mi od lat, zasługują na szczerość. Tak, spodziewam się dziecka. To dziewczynka, a jej imię już dawno jest zapisane w moim sercu. Nadzieja. To jedno słowo nadzieja. Nadzieja zmieniło wszystko. Widzowie zrozumieli, że Marta nie tylko ujawnia płeć swojego dziecka, ale także nadaje temu wydarzeniu głębszy, symboliczny sens. W świecie pełnym pośpiechu, niepewności i powierzchowności ona mówiła o nadziei, tej, która daje siłę, gdy wszystko inne zawodzi. Dla Marty to dziecko stało się symbolem nowego początku, nie celebryckim wydarzeniem, lecz cichym, duchowym przełomem. W wywiadzie przyznała również, że decyzja o ujawnieniu prawdy nie była łatwa. Nie chciałam, żeby moja córka stała się tematem plotek. Chciałam, by przyszła na świat w spokoju, ale też wiem, że moje życie jest częścią życia publicznego, więc chciałam opowiedzieć o tym po swojemu, z miłością, nie pod presją. O ojcu dziecka mówiła z delikatnością. Nie ujawniła jego nazwiska, ale zdradziła, że jest człowiekiem spoza mediów, kimś, kto nauczył ją, że można kochać cicho, bez słów, ale całym sercem.
To wystarczyło, by wzbudzić jeszcze większe emocje. Internauci zaczęli nazywać jej partnera tajemniczym artystą z duszą poety, a w mediach pojawiły się teorie, że to właśnie on stoi za częścią zdjęć, które Marta publikowała w ostatnich miesiącach. Jednak najważniejsze w tym wszystkim nie były spekulacje, lecz ton, w jakim mówiła. W jej głosie nie było ani cienia wahania, ani chęci autopromocji. Była wdzięczność, spokój i pokora. Powiedziała: to nie ja wybrałam to dziecko, to ono wybrało mnie. I wiem, że przyszło po to, by mnie uleczyć, z pośpiechu, z lęków, z przeszłości. Od teraz wszystko, co robię, będzie już z myślą o niej. Po emisji programu internet eksplodował emocjami. Fani pisali, że płakali razem z nią. Jedna z widzek napisała: nigdy nie widziałam, żeby ktoś mówił o macierzyństwie z taką prawdą. To nie jest show, to życie. To zdanie podsumowało wszystko. Marta Manowska, która przez lata pomagała innym odnaleźć miłość, sama wreszcie odnalazła sens w najprostszej formie, w darze życia. Jej wyznanie nie tylko poruszyło serca widzów, ale także zainspirowało wiele kobiet. W ciągu kilku dni powstały setki postów z hashtagiem jak nadzieja, w których kobiety dzieliły się swoimi historiami o macierzyństwie, utracie i odwadze. To, co zaczęło się jako osobiste wyznanie, przerodziło się w społeczne zjawisko. Dziś Marta Manowska mówi, że jej córka jest najpiękniejszym listem od losu. Nie planuje spektakularnego powrotu do telewizji, przynajmniej nie od razu. Chce skupić się na tym, co naprawdę ważne, na byciu obecną, spokojną i wdzięczną. Całe życie słuchałam innych. Teraz słucham jej i po raz pierwszy czuję, że jestem we właściwym miejscu, powiedziała w zakończeniu wywiadu. I może właśnie dlatego historia Marty Manowskiej i jej nienarodzonej córeczki Nadziei, Nadziei stała się tak bliska milionom ludzi, bo opowiada o tym, że największe cuda dzieją się po cichu, w sercu.